Cześć, siema moi drodzy, ja jestem Niklaus i witam was w takim trochę nowym rodzaju materiału, czyli takiej kompilacji e, krótkich urywków z gry, mianowicie z PlayerUnknown Battleground. Jak wiecie, męczę tą grę codziennie, już mam prawie czterysta godzin na liczniku i muszę się pochwalić, że złożyłem takie, e, z ap-, taką aplikację i zostałem zakwalifikowany jako oficjalny, pat-, p-, oficjalny partner gry PlayerUnknown's Battleground. Także za jakiś czas powinienem mieć dostęp do takich rzeczy jak na przykład customowe gry, gdzie będę mógł ustawiać własne mecze na własnych zasadach, będę mógł grać z widzami oraz tryb zombie i różne tego typu inne przywileje. Także to na pewno się przyda, szczególnie, e, szczególnie właśnie do gier z widzami będzie można jakieś turnieje porobić na streamach, na które was serdecznie zapraszam. I słuchajcie, em, wiecie, że streamy są codziennie, Twitch T V Niklaus, wielu z was na nie przychodzi, bardzo mnie to cieszy. Jest taka opcja robienia odshotów, na pewno o tym wiecie. Jest taka aplikacja, taki dodatek do przeglądarki do robienia odshotów i po prostu ostatnio szczególnie was do tego namawiam, żeby jak są jakieś fajne akcje, e, czy śmieszne, czy jakieś takie skillowe, wiecie, super zabójstwa, to po prostu odshotować i wysyłać to do mnie na Facebooka, na prywatną wiadomość i potem ja mogę z tego skleić taką fajną kompilację, na przykład jak ta, którą za moment zobaczycie. Em, I to by było w sumie tyle. Mam nadzieję, że wam się to będzie podobało. To jest generalnie szos-, nie, to niektóre są w dość słabej jakości, bo nie wiedzieć czemu czasem tak jest, że ta aplikacja zrobi tego shota, ten, ten, ten krótki klip w słabej jakości, ale mam nadzieję przeżyjecie, mam nadzieję będziecie dobrze bawić, także wpadajcie na streamy, róbcie odshoty, wysyłajcie na Facebooka, zapraszam was na mojego fanpage'a, tych co jeszcze nie widzieli, e, nie lajkują go, po tanie gry na G dwa A i tymczasem no. Dobrej zabawy! Pszt. Aha! Ja pier...
Where are you? Under the car or or oh, oh, you?
<laughs> Patrzajcie to! Obadajcie! Przedwczesny wytrysk, wystrzał. Niech cię dosięgnie ręka sprawiedliwości. Kolejny dzień na służbie.
Tak?
Tak. Kamil.
Co zrobiłeś?
Zabiłem dwóch gości.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem, ale zajebiste to było. Żeby nikt tu nie wyleciał na mnie z tyłu. Wow!
A, daleko pobiegł. Ale jego jeszcze długo.
Mam go.
Ładuj to, ładuj to! O curwa, odstrzeliłem jej nos. To nie wychodzi. No nie wiem. A! Przepraszam. <laughs> There is no bandage! To już jest w ogóle. Co mi się jeszcze... Ha! Patrzcie teraz. Nie trzeba było. No bo on... Nie chcę mieć skapiszonow- skapiszonowanej mordy. No strzel jeszcze raz, no strzel, strzel. Ty kurwo. <gasps> No nie można szybko jeść, bo się dostaje tego. Szczypania jąder. Uuuu. Ale dostał strzała. LOL? A ty. Aj ty, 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 ty! Byłoby tak fajnie. O kurwa. Ha! Oszalałem! Oszalałem! Jaki gość! Co za typ w ogóle?
No chyba nie.
Halt! <laughs> Shot please.